Przedstawione na rysunku trójkąty ABC i PQR są podobne. Bok AB trójkąta ABC ma długość. Mamy znaleźć długość odcinka X. Proponuję najpierw sobie oznaczyć pozostałe kąty w każdym z tych trójkątów. Zobaczmy, ten tutaj kąt będzie miał miarę 62 stopni, 62 stopnie, żeby się sumowało do 180. Podobnie ten kąt będzie miał miarę 48 stopni, żeby wszystko sumowało się do 180 stopni. No i teraz zobaczmy, które boki są bokami odpowiadającymi w tych trójkątach podobnych. Zobaczmy, tutaj w tym mniejszym trójkącie. Jeśli lekcja się podoba, zapraszam na mój kurs www.magia-matematyki.pl. Link znajdziesz w opisie. Bok BC długości 9 stoi przy kącie 48 i 62 stopnie. I poszukajmy analogicznego boku w tym większym trójkącie. Bok stojący przy kącie 62 i 48 stopni to jest 18. Zatem 9 do 18, czyli ten bok do tego boku, bierzemy dwa odpowiadające sobie boki w trójkącie podobnym, musi być tak samo jak x, czyli bok leżący przy 70 stopniach i 48 do 17, gdyż 17 też leży przy 70 stopniach i 48. No i mnożymy sobie na krzyż x razy 18, czyli 18x, tutaj pomnożyliśmy, równa się 9 razy 17. Dzielimy stronami sobie przez 18. Mamy, że x to jest 9 razy 17 podzielić na 18. No to policzmy sobie 9 razy 17 podzielić na 18. To jest 8,5. Czy mamy taką odpowiedź? Oczywiście jest to odpowiedź B.
Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że lekcja się podobała. Jeśli tak, zachęcam do subskrypcji kanału. Zapraszam również na mój specjalny wideokurs. Link do niego znajdziesz w opisie filmu pod spodem oraz na mój fanpage facebook.com/mrciupi. Do zobaczenia.